Na początek krótka informacja. To nieprawda, że nie można nagrywać ekranu z tego RC kontrolera dźwięku głosu. Wystarczy kupić takie małe, nazwijmy to badziewie chińskie na Allegro, coś koło stówki kosztuje, natomiast na AliExpressie coś około 50 zł. I nadajnik wystarczy podłączyć pod USB, a następnie włączyć ten mikrofonik, niebieska dioda i sprawdźmy test, czy nam nagrywa z głosem. Jak widzimy, włączyło się nagrywanie. I teraz test mikrofonu, bliżej mnie. Raz, dwa, próba mikrofonu, raz, dwa. Pamiętajcie, że reszta filmu będzie miała troszeczkę zakłócenia dźwięku z uwagi na silny wiatr i na mikrofon Rode, który zresztą z tym RC nie działał mi, a ten mały działa. Jak widzimy, włączyło się nagrywanie i teraz test mikrofonu, bliżej mnie. Raz, dwa, próba mikrofonu, raz, dwa. Pamiętajcie, że reszta filmu będzie miała troszeczkę zakłócenia dźwięku z uwagi na silny wiatr i na mikrofon Rode, który zresztą z tym RC nie działał mi, a ten mały działa. Zobaczcie, jak wieje. Cześć kochani. Dzisiaj sobota, 21 maja 22. Miniak trójkę chciałbym przetestować, jak radzi sobie na takim silnym wietrze. Każdy chyba dostał alert pogodowy o silnym wietrze. 25 km pokazuje aplikacja wiatru, w porywach 60, ale wydaje mi się, że jest więcej. Wygląda na to, że jest znacznie więcej. Trochę jest strach, czy faktycznie lecieć, no bo w tych porywach jest naprawdę ostro, a chciałbym lecieć w miejsce, gdzie zazwyczaj testuję zasięg, gdzie dron pokazał, że ma słabszy zasięg od Autela Nano. Ktoś tam mi zarzucał, że odwracałem się być może, bo nie pokazałem mu kompasu, odwracałem się od kierunku drona. Dlatego chcę pokazać, żeby było widać kompas, że dron jest zawsze przed kontrolerem i sprawdzić to. Natomiast jak słyszycie, bardzo, bardzo wieje. Stąd też przepraszam za zakłócenie audio, ale wiatr naprawdę jest silny. No ale spróbujmy, czy się uda.
Wieje jak diabli, ale dron się utrzymuje. Nawet dosyć fajnie trzyma gimbal, stabilność. Gdzieś tam dolecimy, mam nadzieję, że drona nie stracę. Nie lubię wykupywać keru z uwagi na fakt, że kosztuje to 400 zł na rok, a potem i tak musimy jeszcze za ewentualną wymianę płacić. Są też jeszcze pewne wykluczenia, więc staram się nie marnować pieniędzy na ubezpieczenie. Miejmy nadzieję, że dolecimy. Spróbujmy więc. Natomiast jeszcze pytacie czasami o ubezpieczenie, o odpowiedzialność, jakby dron coś komuś zrobił, czy jest to obowiązkowe, czy nie. Nieważne, czy jest obowiązkowe, czy nie. Pamiętajcie, że na przykład w PZU takie ubezpieczenie od tego, co możemy zrobić osobom trzecim, to dotyczy na przykład, co dron może zrobić, ale co też my możemy komuś rzucić telefon, telewizor. Takie ubezpieczenie kosztuje 40 bodajże 2 zł czy 43 zł na rok. Jesteśmy ubezpieczeni do 50 tysięcy złotych, więc naprawdę nie zastanawiajcie się, tylko lepiej ubezpieczcie strzeżonego Pan Bóg strzeże, jak to się mówi. Jak widzimy, dron radzi sobie, leci, chociaż nie bez problemów na sporcie, a i tak prędkości pełnej nie uzyskuje, to nic dziwnego. Świetnie sobie radzi. Nano nie ryzykowałbym w tą pogodę z lotem. Natomiast sami widzicie, że 300 metrów, przynajmniej w moim miejscu, jest maks, co możemy osiągnąć. Traci się zasięg, więc nie ma co ryzykować. Oczywiście obserwator był, natomiast to wystarczy w zupełności. Naprawdę nie potrzeba latać na kilometry, przy czym po co podawać nieprawdę w danych. Powrót drona nie bez kłopotów, bo tu już miał trochę ciężej pod wiatr, ale na szczęście leci, wraca. Udało się, dron w całości. Jest nadzieja, że wyląduje. Także mam nadzieję, że komuś ten test pokaże, że nawet przy silniejszych wiatrach można latać, chociaż nie zaleca się, jest to zawsze jakieś ryzyko. Jeżeli ktoś chce zobaczyć jak zdjęcia porównania Nano Plus z Miniakiem trójką, to zachęcam do zapoznania się z moim wczorajszym nagraniem. Wczoraj opublikowałem filmik o Mini 3 porównanie i tam parę jeszcze przydatnych informacji. Ja Wam dziękuję za uwagę, proszę o subskrypcję, jeżeli Ci się film podobał, łapka w górę. A na koniec parę jeszcze zdjęć właśnie z Miniaka trójkę wykonanych 2 dni temu. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Cześć!